Przestrzelił świat matczyny dwie pieszczotliwe zgłoski. Trupa z okna wyrzucili na święty bruk otwocki. Stoi opuszczony w środku lasu. Ogromny kompleks, w którym lata temu doszło do makabrycznego, zbiorowego mordu. Rzekomo nawiedzać ma go duch zakonnicy, która kilkadziesiąt lat temu została przyjęta na jeden z oddziałów. Stwierdzono u niej schizofrenię. Sprawiała wiele kłopotów, a jej zachowanie było uciążliwe dla personelu. Po trzech tygodniach dostała przepustkę i ślad po niej zaginął. Jak się później okazało, miała popełnić samobójstwo. Od tamtej pory personel i pacjenci mówili o przechadzającej się po korytarzach zjawie, która zakłóca ich spokój. Zofiówka. Szpital dla nerwowo i psychicznie chorych Żydów. Powstał z inicjatywy Towarzystwa Opieki nad Umysłowo i Nerwowo Chorymi Żydami. Swą nazwę zawdzięcza fundatorce, Zofii Edelmanowej, za której biżuterię kupiono ten trzydziestomorgowy teren. Jego głównym organizatorem był Samuel Goldflam, który kierował szpitalem do tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. Początkowo lecznica miała dziewięćdziesiąt pięć łóżek. W roku tysiąc dziewięćset dziesiątym powstał kolejny pawilon, przeznaczony dla kobiet, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym dobudowano jeszcze jeden. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku był to już duży zakład na dwieście siedemdziesiąt pięć łóżek.
Do Zofiówki trafiali w większości niezamożni Żydzi, których leczono bezpłatnie. Leczenie schorzeń nerwowych i psychicznych w podobnych zakładach było wówczas nowością. W otwockim sanatorium stawiano na przywrócenie pacjentów społeczeństwu, a ważnym elementem terapii była praca. Kolejnymi kierownikami szpitala byli Gottlieb Kremer i Rafał Becker. W latach trzydziestych było to największe sanatorium w Otwocku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku dyrektorem szpitala został psychiatra Jakub Frostig, a jego zastępcą był Izaak Friedman. W czasie okupacji Zofiówka mieściła się na terenie getta kuracyjnego w Otwocku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku panowały tam głód i straszne warunki. Zofiówka była pod zarządem nazistowskiego lekarza Josta Walbauma. Był to z rozkazu nazistów jedyny zakład dla umysłowo chorych Żydów na terenie guberni. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym znajdowało się tam trzysta pięćdziesiąt chorych. W czasie likwidacji getta w Otwocku od dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego w szpitalu zamordowano około sto dziesięć do stu czterdziestu osób. Część rozstrzelano na miejscu, resztę wywieziono do Treblinki, obozu zagłady. W połowie tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w Zofiówce powstał ośrodek w ramach akcji Lebensborn, niemieckiej instytucji opiekuńczo-charytatywnej do odnowienia krwi niemieckiej i hodowli nordyckiej rasy nadludzi. Ośrodek nazywał się Lebensborn Ostland. Zakład zajmował się również germanizacją dzieci polskich i przystosowaniem ich do adopcji w rodzinach niemieckich. Matka Juliana Tuwima, Adela Tuwim, po próbie samobójczej została umieszczona w Zofiówce, kiedy lekarzem naczelnym był jeszcze Piotr Frostig. Po wojnie aż do połowy lat osiemdziesiątych leczono w Zofiówce gruźlicę. Sanatorium nosiło wówczas imię Stefana Okrzei od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Przyjmowało z początku młodzież, a od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego dorosłych. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym szpital powrócił do pierwotnej nazwy i znów zaczęto tu leczyć schorzenia neuropsychiatryczne, ale pacjentami były głównie dzieci. Funkcjonował oddział dla dzieci z zaburzeniami neuropsychiatrycznymi, dla młodzieży uzależnionej od środków odurzających i dla dorosłych chorych psychicznie. Obecnie obiekt jest zdewastowany i krąży na jego temat wiele legend. Mówi się, że na terenie szpitala Zofiówka ludzie napotykają na problemy ze sprzętem fotograficznym, telefonami komórkowymi, czują dziwne zimno, słyszą przerażające głosy, diaboliczny chichot, krzyki, jęki, huki i można zobaczyć tutaj ciemną postać, zjawę przechadzającą się korytarzami szpitala. Ale czyją?
Może jest to duch rzekomej zakonnicy, która błąka się w poszukiwaniu swojej drogi. A może po prostu są to duchy ludzi poległych w zbiorowym mordzie, wołających o wybawienie. Dzisiejszej nocy wejdziemy do murów rzekomo nawiedzonego psychiatryka i przekonamy się, czy jego ściany do nas przemówią.
Jest lekko po północy, a my znajdujemy się we wnętrzu rzekomo nawiedzonego szpitala psychiatrycznego w Zofiówce. Dlaczego tu jesteśmy? Skąd znowu taki pomysł, żeby się tu znaleźć? Z kilku powodów, które składają się w jedną całość. Pojawiło się kilka nowych filmików, kilka nowych spekulacji na temat tego miejsca. Dlatego tu znowu jesteśmy i będziemy chcieli sprawdzić, czy to miejsce ostatecznie, faktycznie nawiedzają jakieś zjawy.
Pierwszą poszlaką jest oczywiście historia ducha zakonnicy. Mówi się o zakonnicy, która przyjechała tutaj z misji z Afryki. Później miała schizofrenię, rzekomo się powiesiła i zaczęła straszyć w tym szpitalu.
Jesteśmy na najniższym poziomie szpitala psychiatrycznego w piwnicy. Tam jest długi korytarz, do którego, do którego chcemy wejść. Jest bardzo głęboki i, i prowadzi w totalnej ciemności bardzo daleko. Chcemy zobaczyć, czy coś tam zaobserwujemy.
Tam właśnie się Michałowi udało nagrać, zrobić zdjęcie bardziej tego.
Tak. Jeszcze za, na, na, za naszych początków, więc chcemy zobaczyć, czy coś tam się nam uda nagrać w totalnej ciemności. Więc, więc za chwilę tam wchodzimy i zostawimy tu też kamerę, ukrytą kamerę, która będzie podczas naszej nieobecności weryfikowała, czy coś tutaj się będzie nagrywało.
O Jezu, przestraszyłem się.
Nie. No kurwa, dobrze.
No to chyba to jest koniec.
No nie jest.
A tu jakieś drzwi.
O tak, są jeszcze. Połóż jedną kamerę, dobra. Zrobiłem to nagrywam ten.
O, patrz, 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 patrz.
Co?
Oho.
Co?
A to ciekawe.
Detektor się wszystkie pokazywał.
Serio?
No.
No kamerę.
Nie, dostawał z tego odpierdol. Kurwa, coś tu się działo przed chwilą ostro.
Dobra, mam pomysł. E, dajcie jedną siatkę laserową. Dajcie ten statyw pod siatkę. Puścimy siatkę na ten korytarz i za tą siatką od razu postawimy jedną kamerę, żeby ona cały czas nagrywała, a później po nią wrócimy.
Ale co?
No właśnie teraz myślę tu.
Zgaście światło. Zobacz, jak to wygląda.
Mm, bardziej widać ten sufit.
Może trochę bliżej.
Nie sięga całego korytarza.
No nie.
Nie.
Nie?
Na jakim spektrum tego nie widać. Jak tam u ciebie? Hmm. Ale to... To jest ten? To jest końcowa ściana, czy to jest sufit?
Sufit. No i ten kawałek końcowy.
No dobra, zostawmy. Tak jak teraz. <clears throat> To po prostu. No może, może będzie lepiej. Ewentualnie daj drugą, drugą siatkę i postaw ją obok.
Dobra, zgaście jeszcze. Okej, jesteśmy w jednym z korytarzy na najniższym piętrze. Zostawiamy tu kamerę i siatkę laserową. Coś tutaj się dzieje, coś nam detektor pokazuje, więc chcemy zobaczyć, czy coś uda nam się nagrać, więc zostawiamy tutaj kamerę i idziemy w inne miejsce.
Drugą sprawą, jaka nas tutaj e, przywiodła, była znaleziona na jednym z filmów tabliczka Ouija.
O kurwa.
Yy, to jest to, ta, ta tabliczka.
Ouija board do wzywania duchów.
Tylko to było chyba coś takiego, że postawiasz taki kwadracik czy coś i to przesuwa się.
To jest takie oko, oko i pociera się i się ten...
Tak, takie no, takie. Ale tutaj tak niezbyt ciekawe.
E, dlatego chcemy zweryfikować, czy sytuacja, jaka miała miejsce związana z nią, wpłynęła jakoś po prostu na sytuację w tym obiekcie.
Jest jeszcze jedna rzecz, która nas przywiodła do tego budynku. I jest nią to nagranie, które za chwilę zobaczycie.
Kurwa, jak tu mrocznie jest. Ty. Co jest? What the fuck? Nocna wizja mi siadła.
Jakim cudem?
Nie wiem.
Na tym nagraniu widać ekipę, która była tutaj w szpitalu i rzekomo zauważyła jakąś postać, cień jakiejś postaci. I niektórzy twierdzą, jakoby to był cień zakonnicy, zjawy zakonnicy, o której tutaj mówiliśmy na początku. Więc chcemy zobaczyć, czy, czy faktycznie w tamtym miejscu coś zaobserwujemy. Chcemy je znaleźć i zobaczyć, czy coś zaobserwujemy w tamtym miejscu dzisiaj, w tej nocy. Chcemy sprawdzić, czy to, co oni tam zobaczyli, nie było aby jakąś mistyfikacją, że, że to był jeden z nich i, i po prostu on potem przeszedł z drugiej strony i było go widać z drugiej strony. Zaraz to wszystko ustalimy. Jesteśmy w tym pomieszczeniu, gdzie widać było rzekomy cień zakonnicy, postaci, zjawy na jednym z nagrań w internecie. Będziemy starali się w ciszy e, ponagrywać trochę kamerą w full spectrum, kamerą Night Shot, żeby zobaczyć, czy coś tutaj uda nam się nagrać.
Aktualnie znajdujemy się w miejscu, w którym kilka lat temu zostało nagrane przesłanie, które do tej pory nie jest znane. Jest kilka przesłanek, co miało nam wskazywać, ale to właśnie, jak się później okazało, jest to miejsce. No i to jest właśnie to nagranie.
Być może to właśnie wydarzenia, które miały miejsce na przestrzeni lat w Zofiówce, budują mroczną aurę tego miejsca. Być może to właśnie ludzie, którzy odwiedzają ten szpital psychiatryczny, tworzą mroczne legendy na jego temat. Nie jest to oczywiście wykluczone. Nie jest wykluczone też, że coś paranormalnego dzieje się w murach tego budynku. Pewne jest jedno i szczerze musimy się do tego przyznać, że w momencie, w którym chcieliśmy zrealizować projekt, był weekend i roiło się tam po prostu od ludzi, którzy być może szukali nocnych wrażeń. Być może to właśnie oni, przyjeżdżając do szpitala, przebywając tam, nakręcają tą całą spiralę legend i pogłosek na temat tego szpitala. A dlaczego tak sądzimy? Ponieważ tamtej nocy, kiedy realizowaliśmy projekt, zamiast być straszonymi, straszyliśmy my. Chodzi o sytuację, w której byliśmy na pierwszym piętrze budynku i usłyszeliśmy dziwne głosy na zewnątrz. Zgasiliśmy szybko światła i postanowiliśmy, że będziemy czekać w ciszy, aż hałasy na dole ucichną. To byli młodzi ludzie, którzy podjechali do budynku samochodem.
Postanowiliśmy przeczekać tę sytuację, jednak w pewnym momencie któryś z nas niechcący nadepnął na butelkę. Zrobił się hałas. Ludzie spanikowali i uciekli z terenu szpitala psychiatrycznego. To może właśnie powodować, że takie legendy budzą się na nowo. Ci ludzie rozpowiedzą taką sytuację dalej i powiedzą komuś, że w szpitalu psychiatrycznym w Zofiówce straszy. A tak naprawdę zdarzyło się tak, że byliśmy w środku, spowodowaliśmy hałas i spirala legend kręci się dalej. Nie umniejsza to faktu, że szpital psychiatryczny jest miejscem mrocznym, klimatycznym i być może naprawdę coś tam straszy. Nasza grupa jednak danej nocy, kiedy realizowaliśmy projekt, nie doświadczyła żadnych niewyjaśnionych paranormalnych zjawisk. Ale należy podkreślić, że ciężko jest tam teraz zrealizować profesjonalne badanie w totalnej ciszy, ponieważ częściej można się już teraz tam natknąć na ludzi niż na zjawy. A jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, możesz oczywiście zasubskrybować nasz kanał, dać łapkę w górę, zobaczyć inne odcinki na naszym kanale, wejść na naszego Facebooka, na, do naszej grupy na Facebooku, możesz odwiedzić naszego Instagrama i Snapchata, do czego oczywiście zachęcamy. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku.